Witam Was serdecznie w naszym kolejnym odcinku. A odcinek specjalny w zasadzie, bo dzisiaj mamy wizytę przedstawiciela naszego najlepszego sprzedawcy, czyli firmy Korbanek, pana Pawła Bowolskiego.
Witam bardzo serdecznie.
Historia współpracy między dwoma firmami, czyli Metaltechem i Korbankiem, trwa już prawdopodobnie 15 lat, czyli to sporo.
Dobre 15 lat, bo o szczegóły nie chodzi, ale to jest 15 lat owocnej współpracy.
Tak właśnie, może Paweł byś tam opowiedział troszeczkę, jak jesteśmy odbierani jako Metaltech i jako Korbanek razem przez naszych najważniejszych klientów, czyli klientów końcowych, rolników.
Tak, bo Wy jesteście jako klienci końcowi najważniejsi i ja podkreślam zawsze, że przy wyborze Metaltechu od samego początku chodziło o jakość wyrobów. Legendarna wręcz jest szczelność na jednych z filmów już tutaj Was, ja na swoich filmach podkreślałem, że ta szczelność jest wyjątkowo ważna i to jest taki jeden z koronnych argumentów klientów przy wyborze przyczepy Metaltechu. I my często z klientami właśnie już bardziej mówimy o szczegółach technicznych. To, co się zmienia i to, co nowe wprowadzone, czy oświetlenie LEDowe, to są te wartości, które pokazują, że firma Metaltech dzięki Tobie i dzięki Waszym pracownikom i w konstrukcji idą właśnie w tym kierunku, żeby to zaprezentować. Wielu klientów wraca, bo kupowali, nawet mamy przypadki, że rodzic kupił jedną przyczepę, a syn, jak przejął gospodarstwo, kupił na przykład dwie kolejne przyczepy i to jest też bardzo pocieszające, że tu jest, mówi się o szczegółach technicznych, nie ma problemów takich reklamacyjnych, bo to są też rzeczy, które są ważne, bo jedno to jest sprzedać wpierw, a druga to jest obsługa posprzedażowa.
Paweł, powiedz mi, ostatnio zrobiliśmy dosyć dużą zmianę wizerunkową przyczep DB, czyli tych najbardziej popularnych. Zmieniliśmy kolor, ten poprzedni czerwony na czarny. Jak rolnicy przyjęli zmianę barw?
Między innymi prozaiczna rzecz, zmiana kolorów, bo patrząc historycznie to już jest dla mnie chyba trzeci kolor, szczerze mówiąc. Tylko takie jest to odświeżające wizerunkowo i to jest bardzo istotne, ale Wy też żeście wprowadzili kilka innych rzeczy, bardzo fajnych udogodnień. Ja chciałbym zwrócić uwagę, tu jest kosz koła zapasowego. Ja pamiętam pierwsze sprzed 15 lat, no wymagały pewnej gimnastyki, aczkolwiek też były jak na tamte czasy wyjątkowo też to było jak gdyby praktyczne i wygodne. Obecne rozwiązanie naprawdę cechuje już wyjątkowo fajną usługę. I wielu klientów, to muszę Tobie powiedzieć i na Twoje ręce dla konstruktorów jak gdyby podziękowanie, bo to ma znaczenie. Oświetlenie to też jest no niby drobna zmiana na LEDowe, ale ten rynek poszedł w tym kierunku, on tego oczekuje. Młodzi, nowi klienci chcą tego typu właśnie nowinek.
Pokazywałeś na swoim filmie sposób zwijania plandeki. Też to była pewna zmiana. No, kiedyś była taka duża korba do kręcenia, ja też to pamiętam. Teraz jest to wygodniejsze, prostsze. Może w kolejnej odsłonie będzie, że to będzie elektronicznie z pilota.
Automatyczne. Jakbyś powiedział, ok, mamy ten produkt metaltechowy, gdzie są te nasze mocne strony z punktu widzenia Twojego doświadczenia?
To jest taka rzecz, którą Metaltech miał od początku naszej współpracy. Ja na to zwróciłem szczególną uwagę od strony praktycznej. Chodzi o szczelność. Jest tam właśnie takie prętowe zabezpieczenie szczelności. Bardzo ładnie to opisałeś w jednym właśnie waszych tych filmików takich pokazujących te produkty. To jest niesamowita wartość, bo ta szczelność, że nie wysypuje się podczas jazdy, jest. Ale też ja zwróciłem na jeszcze jedną rzecz taką konstrukcyjną i klienci na to zwrócili uwagę. Solidna rama przyczepy. Jest tak to zrobione, że ta płaszczyzna tej przyczepy nie pracuje. Wielu użytkowników w latach poprzednich, no bo ja już patrzę z perspektywy prawie 30 lat oferowania maszyn rolniczych, podkreślało, że szczelność była trudna, bo na przykład rama pracowała, bo nasze drogi dojazdowe do pola no, są takie, jakie są, a tu właśnie to rozwiązanie konstrukcyjne ramy i rozwiązanie szczelności jest fenomenalne i sprawdza się w użytkowaniu.
W związku z tym, jakbyś jeszcze powiedział, gdzie przede wszystkim przez Waszą sieć można kupić produkty Metaltechu.
Firma Korbanek, czyli od 1989 roku, starała się objąć swoją działalnością cały kraj i zawsze żeśmy dążyli do tego. Mamy stałe punkty sprzedaży, jest ich ponad 10, gdzie są tak zwane nasze bazy, gdzie są serwisy, części i bazy wypadowe naszych sprzedawców.
Paweł, dziękuję Ci bardzo za słowa, dziękuję Ci za wizytę w Metaltechu.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie, że mogłem odwiedzić.
Przed nami tak sezon jak zwykle wymagający, bo ten czas sezonu, który się zacznie gdzieś od maja, czerwca, lipca, to w zasadzie duże wyzwanie dla nas, ale miejmy nadzieję, że dołożymy wspólnych starań, żeby to przebiegło jak najlepiej będzie to możliwe.
Tak, dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.